Ej, jest tysiąc trzysta osób na live'ie, błagam was o łapkę w górę, żeby tysiąc łapek w górę było na live'ie. Dobra, pasuje wam?
Mm, halo?
No, witam panią serdecznie, ja telefonuję w sprawie tego laptopa za sto pięćdziesiąt złotych, to jest aktualne?
E, tak, tak, aktualne.
A pani ma go teraz pod ręką, tego laptopika?
Y, no pod ręką, no mam, mam, no.
Bo kurde, to by był dla syna sześcioletniego i bym chciał sprawdzić, czy mu tam taka gra będzie działała. Jakby gierka mu działała, to bym wziął, bo on gra tylko w jedną grę. I bym jutro przyjechał, go zabrał i...
No tak. Aha. Y, no dobrze, no to, to może pan w takim razie jutro przyjechać y, i zobaczyć, że...
No tylko właśnie, no tylko właśnie bym w ciemno nie chciał jeździć, wie pani, jakby pani mogła sprawdzić, kurde, czy by się ta gra włączyła, ja bym pani podał jaką.
Ojej, wie pan co, nie, no to teraz nie, nie, ma, nie mogę teraz, bo, bo jestem zajęta trochę, no.
A kiedy by pani mogła?
Bo, y, wie pan co, no nie wiem, jutro jakoś po, po, po dwunastej.
Bo to jest gra w przeglądar-, to jest gra w przeglądarce, jakby pani Facebooka wpisała, to zajmie pani minutę.
Mhm.
I jutro bym go przyjechał odebrać, bo jutro mam wolne akurat, wie pani, a tak to cały czas będę pracował.
No to wie pan co, yy, wie pan co, no to, mm, to nie wiem, no jutro jakoś o dwunastej tak powinnam już, już yy, móc um, usiąść do komputera.
A czemu pani jest taka, a czemu pani jest taka niemiła, chamska, opryskliwa?
Nie wiem.
Nie wie pani? O ty kurwa. Rozłączyła się, ty. Powiedziała, że nie wie i się rozłączyła. Ale mnie wkurwiła teraz. Wkurwiła mnie na maksa, widzowie. Chciałem laptopa kupić, ona się rozłącza.
Knamył, cztery złote, mogę podpis szefie?
A wysłałeś pięć złotych.